Strzegomski Biały Orlik jest już praktycznie gotowy do użytkowania. Montaż obiektu rozpoczął się 2 listopada bieżącego roku i już został zakończony. Inauguracja Białego Orlika nastąpi w piątek 4 grudnia bieżącego roku.
Zakończyliśmy właśnie budowę naszego sezonowego lodowiska. Cała instalacja jest już złożona, gotowa, napełniona jest czynnikiem chłodzącym, jest szczelna, sprawna. Jeśli tylko pogoda pozwoli, mam nadzieję, że tak będzie, to w piątek zaczniemy już zalewanie naszego lodowiska wodą. Jesteśmy już umówieni ze świętym Mikołajem, który ma nas odwiedzić 4 grudnia o godzinie 11, aby zainicjować otwarcie naszego lodowiska. W godzinach dopołudniowych od poniedziałku do piątku z naszego lodowiska będą korzystać głównie uczniowie naszych szkół. Natomiast po południu zapraszamy wszystkich chętnych do odwiedzania naszego lodowiska. Istnieje oczywiście możliwość, aby do każdego zakupionego biletu wypożyczyć nieodpłatnie kask. Ma to na celu poprawienie warunków bezpieczeństwa. Polecam także Państwu pobieranie nieodpłatnych nauk jazdy na łyżwach w godzinach dopołudniowych od godziny 8 do godziny 13 od poniedziałku do piątku, natomiast po południu będzie się to odbywało w godzinach 16, 20 w poniedziałki, środy, piątki, soboty i niedzielę.
W dniu inauguracji wstęp dla wszystkich będzie bezpłatny, jedynym kosztem będzie ewentualne wypożyczenie łyżew.